Na rondzie w lewo.
Rondzie. Okej. Jest tu dwa pasy skręcają, czy mi się... Czy ja teraz popierniczyłem?
Kamil, widzisz ewidentnie na znaku, że jest tylko jeden pas do skrętu w lewo.
Aha. Ach, no i tutaj właśnie zrobiłem błąd. Jedynka.
Na znaku, na znakach pionowych, poziomych, wszystko masz jeden pas, a ty się doszukujesz drugiego pasa.
Właśnie...
Drugiego dna. Zresztą zawsze się przyjmuje zasadę, że się w pierwszej kolejności zajmuje pas lewy, a nie ty szukasz drugiego pasa dozwalającego.
Aha. Rozumiem.
Egzaminacyjny.
No. Tym bardziej trzeba uważać teraz, gdzieś tam się będziemy mijać.
To on ma uważać.
Znaczy nie, ja wiem, ale żeby moim manewrem nie spieprzyć czegoś.
Jedź, bo będziesz zwalniał, to on to odbierze, że chcesz go przepuścić.
Jedź. Aha.
I tu jest problem.
Mhm. Dobra. Jak chcę go przepuścić, to tego udupi. Bo tak jest.
No jestem ciekaw, czy już nie udupiła przez twoje zachowanie, bo ominąłeś.
Aha.
No na razie widzę, wyjeżdżają, czyli nieprzerwany jest egzamin.
Aha. O kurde.
No bo nie robi się czegoś takiego, że zwalniasz, bo ten, co wyjeżdża, nie wie, jak ma się zachować.
Aha. Aha. Okej. Czyli normalnie jechać.
I normalnie jechać, a on wyjeżdża, no musi uważać, czy widzi samochód jadący, ma przepuścić. A ty się starasz ułatwiać, a w gruncie rzeczy utrudniasz. Po co hamujesz, Kamil? Nie masz drogi z prawej strony. Ty jesteś z jego prawej. W prawo jedziemy.
No dobra, nieprawidłowe zachowanie.
W lewo jedziemy.
I później w prawo będziemy jechać.
Mhm. Tu dwa. W sumie to... No tak, muszę na ten... Chodzić.
To żeśmy sobie skręcili w prawo.
No właśnie.
A ja ci specjalnie powiedziałem już na tamtym etapie, bo tu trzeba zająć wcześniej pas prawy.
Racja. Mój błąd.
Tu, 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 tu.
Trzeba zawsze z górki na ręczne?
Niekoniecznie, ale jak się ciężko jest ruszyć, to łatwiej jest z ręcznego. No ale wszystko szło dobrze, trzeba tylko to sprzęgło przytrzymać trochę dłużej.
Mhm.
Gazu turbinę. Dobrze. No jedziemy. Gazu. Gazu. Dobrze, trzymamy, trzymamy sprzęgło. I do prawej, do prawej. Już teraz jak wyjechaliśmy na lewy, to już jedziemy lewym, dwójka. I na prawy teraz wracamy.
Kurczę, zahaczy mi się tam noga o tą wycieraczkę, czy tam coś.
Coś zaraz trzeba zobaczyć, czy tam coś się nie podwinęło, bo jakieś klapnięcie wcześniej słyszałem.
No bo mi... Jedziemy tutaj?
Tak, zatrzymajmy się, bo normalnie to nic nie powinno haczyć.
Zobacz, jakby się kleiło.
No to <laughs> chyba, że poprzednik miał gumę na bucie.
Ojej.
Weźmy na luz.
A to ja mam gumę. No albo się...
<laughs> Uwaga, uwaga.
Wiem, widzę.
W prawo skręcimy. O, jakiś egzamin tutaj na horyzoncie. Poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy. A, puszcza nas, no to jedziemy. Bo już nie jedziemy.
Zmieści się?
Zmieść. Kto ma pierwszeństwo, my czy egzaminowany?
On zawraca?
Tak.
No to ja.
Nie.
Nie.
I teraz nie.
Myślałam, że on skręca tutaj.
To bo widać, że zawraca.
Po czym?
No tak po wykierowaniu. I w lewo pojedziemy. Egzaminy raczej tam, co myśmy byli, nie wjeżdżają. Kierunek lewy.
Ja się boję za nim jechać. Że ją zepsuję.
I tak zapewne błęda zaliczyła, ponieważ
No coś jej mówił.
bo ją poganiał, bo ona stała, stała i nas chciała puścić.
No bo kiwnęła mi tak <laughs> lekko głową, żebym jechała.
Trzeba tak bardziej do środka. O!
No.
Za leciutko hamowałaś. No to nie miałaś siły docisnąć?
No właśnie tak nie wiem. Skupiałam się na tej kierownicy, co mi pan zaczął tutaj robić.
<laughs> Kierunek powtórz. Bo tu powinno się schować, bo ktoś by pędził, to może nam bagażnik zawadzić. Jedziemy.
Powoli jedźmy, zaparkujemy.
Dobra. O, to idzie teraz. Tu mamy po lewo.
No za łatwe, nie no.
<laughs>
<laughs> To nie, to nie. Przy czerwonym spróbujmy, dobra. Nie ma lepszych.
Przy czerwonym.
Tak.
Blisko czerwonego.
Mhm.
Dobra, to ja sam... Nie muszę chyba wycofywać.
Tyle miejsca masz, powiem ci, a ty tak ciągniesz w lewo.
Oj. Bo zaraz, bo chciałem bardzo blisko niego, no za blisko, no. Za blisko.
Masz prawo do jednej korekty, zrób korektę.
O, korektę, czyli muszę sobie tak wyjechać.
Jak dobrze wybrniesz z korektą, to będziesz miał zaliczone. Korekta to jest jedno wyjechanie i wjechanie.
Dobra.
Tylko nie wyjechanie całkiem ze stanowiska.
Kurczę, ale... Ale tu za blisko, ja stąd nie wyjdę, no. A już teraz chyba nie wyrek...
Masz prawo do jednej korekty, tylko skorzystaj z korekty. Mówię ci, ja bym z tego wybrnął.
A czekaj, to jak teraz tu to zrobić? Że muszę... Teraz sobie chyba... Jak stoję tak i muszę się przesunąć tak. Trochę. Nie wiem, powiedz mi, może nie wiedziałem.
Puść pedały i obserwuj, co ja robię.
Patrz, puść pedały wszystkie.
Puść pedały, patrz.
Mam...
Prostuję koła. Przede wszystkim, żeby w niego nie wjechać. Odbijam lekko, bo za blisko podjechałeś. Wycofuję.
A żeby nie wjechać za swój pas.
Coś jedzie, coś jedzie.
Aha, ja myślałem, że...
Puszczasz mi pedał, zobacz. Odbijam w prawo. Naprowadzam. I ja mam zaliczone.
Jedną ręką. <laughs> Z jednym z palcem w dupie.
I tak, i tak.
<laughs> Z palcem w dupie. <laughs> Ojejku, psiki, no, przepraszam.
I to, no, i z tego mogłeś wybrnąć. Tu czekam.
Okej. A tam mogę podjechać?
I teraz podjeżdżamy, bo rowerzysta był.
Okej. Mhm.
Już powinniśmy jechać. Puścić całe, mocniej gaz, mocniej dynamicznie. I dwójka.
Kurczę, no i nie wiem jak teraz.
Tym pasem jechać, łatwiej jest. Już prawy, nie wciskać sprzęgła.
Albo mi... Nie, sprzęgło nie, gaz ten.
Kierunek prawy.
Hamulec wcisnęłam. Ja powiem szczerze, że przez cały kurs na rondzie byłam z 5 razy.
Tak na 30 godzin to o 55 za mało.
5 razy to ja byłem na godzinę, jak jestem z kursantem jeżdżę.
No,
Albo więcej.
właśnie nawet teraz już widzę, to tam, no,
To już byliśmy na dwóch rondach. Tu już dwie, a gdzie do końca jeszcze?
no. I to od razu u mnie się pojawia taki stres, że nie wiem właśnie gdzie, jak zjechać, którędy.
To ja nie wiem, jak to można jeździć, żeby ronda pomijać. <laughs> Do prawej, do prawej, nie jeździmy środkiem. Nawet jak jest pas szeroki, nie jeździ się środkiem, tylko przy prawej stronie.
Tak, żeby było jeszcze miejsce dla...
I też nie tak blisko, żeby studzienki wszystkie zaliczyć, ale bliżej prawej, w prawo pójdzie. My tam się staramy być na bieżąco, żeby być na bieżąco. Zagrożenie. Rękę wytknęła dopiero jak ja zahamowałem. A tak to Don Pedro czarny.
O. Ale no w sumie też powinnam chyba właśnie zahamować ja.
No dla mnie to by było już po. I nie byłoby tłumaczenia, że ona wytknęła rękę. Wytknęła rękę, bo zobaczyła, że myśmy się zatrzymali.
No tak, a mogła jechać prosto.
Mogła jechać prosto.
Ja ją widziałam, tylko jakoś tak, nie wiem, zbagatelizowałam ją.
A to jest uczestnik ruchu.
Całkowicie nieprawidłowo. No tak, oczywiście. Kto ma?
Drugi raz tutaj idziemy i drugi raz ta sama wpadka.
No właśnie, no był.
Bo był znak ustąp.
I nawet widziałam, że my dojeżdżamy z podporządkowanej i...
No właśnie. Jedynkę sobie przygotować, nie stać bezczynnie.
Mhm.
Jedynkę. Bo przyjdzie czas ruszania, my będziemy się z biegami bawić.
No tak.
I obserwować, jak oni skręcają w to, no to my nie musimy czekać.
Prawo, to my możemy jechać.
Kierunki. Jedziemy, jedziemy. Zobacz, widzisz, jedziemy gazu. I musisz na takie rzeczy zwracać uwagę, bo widzisz, bo niepotrzebnie czekasz.
Tamten tak nie wiedziałem, czy taki srebrny ten co jechał, nie wiedziałem, czy on właśnie jeszcze jedzie, czy...
Jedź, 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 ale jedź.
Dobra, jadę. <laughs>
Zapal silnik. Jedziemy. Podstawowy błąd, jaki tutaj popełniłeś, to wypatrujesz samochodu z prawej strony. Pomyśl logicznie, czy one jadą wtedy.
A, w sensie, że mają światła po prostu.
No światła i te z prawej, no nie pojadą, no bo tam widziałeś, ta masa ludzi szła, no to jak on ci pojedzie?
No to...
A ty masz się na ten z przeciwka jedynie skupić, a ten z przeciwka to był daleko.
Prawda. No to faktycznie ja się skupiłem na tym, co...
Tylko ty się skupiłeś na prawej stronie.
Mhm.
Tak jakbyś wyjeżdżał spod znaku ustąp. Pojedziemy w prawo. Zagrożenie.
O, tutaj jeszcze gościu, kurde.
Przecież ty miałeś znak ustąp pierwszeństwa.
Prawda, prawda. Nie spojrzałem na niego, że on tu w ogóle jedzie.
Nie, tutaj nie muszę w sumie jakoś tam bardzo hamować, bo mam pierwszeństwo.
Tak. I na najbliższym skrzyżowaniu zawróćmy. Najbliższy.
A, moment. To jest...
Kierunek dajemy.
A, tu już.
No jedziemy.
A, jedziemy, bo w ogóle... I co, prosto czy tu?
No zawracamy, zawracamy.
Zawracamy.
Nie trójką, nie trójką.
Boże, no.
Jedziemy, zapalamy silnik, gazu. Teraz to za późno.
I w ogóle nie wiedziałam, jak zrobić ten manewr.
Jedziemy teraz, gazu, jedziemy, zawracamy.
W lewo. W ogóle... Nie wiem, czy coś takiego robiłam. Chyba nie.
Normalne zawracanie, zawróćmy na tym skrzyżowaniu.
Dobra.
Kierunek dajemy.
Dwójka może być.
Może być.
Ale tutaj też mam, bo nie spojrzałam. Tutaj też mam pierwszeństwo.
Nie.
Nie, tutaj czekam.
Jeszcze do przodu, może żeby zjechać, ale jedynką. Tutaj przepuszczamy, droga z pierwszeństwem prowadzi tak. Czyli kogo przepuszczamy?
Z prawej strony.
Z prawej strony.
I co, i teraz możemy?
No oczywiście. Pierwsze dodajemy gazu, nie sprzęgła.
Jest. No, jakby to wszystko wiadomo, ale...
<laughs> Jakby to wszystko wiadomo.
Jak on tak żwawo jedzie?
Gazu, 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 nie tutaj, bo tam jedziemy.
O Jezu, już teraz nie przygazu... A! Dobra.
Nie tu, tylko tam.
A tam!
Sprzęgło.
Dobra.
Kierunek lewy.
Ścięłam, wiem.
Takie ścięcie to nie ścięcie, są przerywane.
Dobra, zielone mamy, to przecież jadę.
I po skręcie w prawo na najbliższym skrzyżowaniu proszę zawrócić.
Dobra, to ja już sobie lewy pas zmienię na lewy. I tak, tutaj nie mogę, bo tu jest nakaz. Prawda? Nie mogę.
No gdzie jest zakaz?
A nie ma zakazu. Jest nakaz, żeby tutaj...
No to kierunek i tutaj się zawraca, to jest najbliższe skrzyżowanie. A nakaz to jest z prawej strony znaku na tamtych.
Aha.
Dlatego tak odchyliłem lekko kierownicę, żeby po prostu samochód taki lekki najazd zrobił.
Mhm. Mhm.
Jedziemy. Jedziemy. My byliśmy pierwsi, to byśmy zdążyli.
Ale jak... No dobra.
Jedziemy już. Tam już nie zmieścimy się, musimy poczekać. No jedziemy, jedziemy. I zakręcać szybko, skręcić wolno jechać.
Teraz też w lewo.
<laughs> Cała procedura była zmiany pasa, żeby w lewo pojechać.
Czyli w ogóle za krótko. No, w sumie racja.
I kto ma pierwszeństwo na tym skrzyżowaniu?
No, on ma pierwszeństwo.
Nie on, tylko my.
Tak?
Czy my jesteśmy drodze z pierwszeństwem?
No, a poprzednim razem tutaj... Od razu tutaj mogę?
Trzeba tutaj.
Dobra. A nie było tak, że poprzednio tutaj musieliśmy wszystkich puścić?
Pojechaliśmy od dołu. Na jego miejscu byliśmy.
A później nie, tak?
Ale jak jechaliśmy w lewo, to mieliśmy pierwszeństwo, bo byliśmy na drodze z pierwszeństwem.
Mhm.
Tu w lewo skręcimy.
Powoli, powoli, powoli. No jedziemy, piesi blokują. Pas sobie zajmujemy.
Czyli w lewo i od razu w prawo, tak?
Mhm.
Tam na światłach.
Tamtych w lewo, tak. Na czerwonym. Do tyłu.
A, się na to zapatrzyłem.
To tamte w pierwszej kolejności się na te patrzy.
Tak, właśnie tam się zapatrzyłem, tak.
Tu sobie zaparkujemy gdzieś.
O Jezu.
O, przed tym srebrnym samochodem po prawo.
Po prawo. Czy ja się mogę zatrzymać?
Lepiej to zrobić płynnie, bo tu jest zakaz zatrzymywania. Także
No właśnie.
jak jest cień wątpliwości, to się nie wjeżdża. To lepiej zrobić korektę i nie mieć problemu.
Jeszcze nie?
I teraz w prawo. I do przodu, do przodu jeszcze tam z pół metra mamy.
Zahamowałam. No wiem właśnie, ale tak się...
I prostować szybko. No i byłoby zaliczone, gdyby nie to, że ja tam zahamowałem i gdyby nie to, że przytrzymałem chwilę kierownicę, bo tu nie można nas na maksa ściągnąć. Trzeba podtrzymać się bliżej tamtego, dopiero w prawo.
Ja nigdy... To powiem tak, mnie nigdy nie uczyli z jazdy, z parkowania w ciągu. Zawsze miałam się zatrzymać i dopiero skręcić. I generalnie moje parkowanie nigdy nie było na ruchliwej ulicy, tylko gdzieś tam po kątach. Więc to mnie przeraziło, że mam to zrobić szybko.
Ciągła linia, błąd.
No i... Aj.
No i no bieg trzeba dwójkę.
Co mam zrobić teraz? A, który?
A sprzęgło, sprzęgło.
O, Jesus. No i super. Cudownie.
No to skręćmy w lewo na tych światłach.
O, Chryste.
No zmieniamy, zmieniamy.
Okej.
To było bez sensu wtykanie tych innych biegów.
No właśnie myślałam, że to jest jakaś taka konkretna kolejność.
Nie. Nie. Gazu.
Zgas mi.
Gaz. Dawać, dawać gaz i uciekamy, bo zostaniemy na środku. Zerknąć przez prawe ramię, czy nie ruszyły samochody.
Nie.
Zawsze w takiej sytuacji trzeba sprawdzić tą prawą stronę, żeby nie wystartować pod inny samochód.
Przestań mi migać.
Już nie ruszać, już przestać go dotykać.
Jak on ma mi migać? A. <laughs>
Bo on pobudzony <laughs> będzie tykał.
No ja też, bo mi się wszystko poplątało teraz, ale to przez tamten, co mi wyjechał jeszcze na Konrada.
Pan nie umie kierownicą kręcić.
Mnie nauczono.
No, trzeba, zaraz panu pokażę, pan to będzie robić.
Mhm.
Pan podaje sobie kierownicę. Nie mówię, żeby kierownicy nie można podawać.
Mhm.
Można, ale nie na takich miejscach, jak tam żeśmy jechali.
Okej, rozumiem.
Jedziemy prosto, trzymając tak kierownicę. Dochodzi taki moment, że będzie skręcać. Idziemy tak i przekładamy rękoma. W ten sposób. Ruszamy. Trzymać, trzymać. Jedziemy, jedziemy, jedziemy i w ten sposób się kręci.
Tak?
Tak. I w ten się sposób wyprowadza. I gaz. I dwójka.
Mocno, mocno rozpędzać, nabierać prędkości, tak żeby jak najszybciej uzyskać czwarty bieg. I gaz.
Ja nie wiem, przez całe 30 godzin jazd chyba ani razu na czwórce nie jeździłem.
Na 30 godzin, a nie razu czwórka?
Poważnie.
To ja panu <laughs> współczuję.
Nie, ani razu nie no, gdzie, no pamiętam przecież.
Przecież to powinien być pogoniony, żeby pan czwórkę wrzucił. Przecież tutaj jest tyle dróg, że Broniewskiego można jeździć, Kasprowicza można jeździć.
Tak no. Mhm.
No tutaj jest sporo miejsc, gdzie można czwórkę wrzucić.
Wszystko się ograniczało tylko do
Sprzęgło wciskamy.
klasyka, do trójki, że to jest optymalne w ruchu miejskim i tak, tego się trzymałem, no. Nie dyskutowałem z instruktorem, więc.